Mamy piątek, 4 kwietnia. Jesteśmy na trekkingu kilkudniowym. Dzisiaj jest pierwszy dzień. Szczerze mówiąc, widzieliśmy niewiele. Próbowaliśmy wejść właśnie na ten wulkan, ale jak się okazało, za dużo śniegu, troszkę gubiliśmy trasę. Jest takie chodzenie po lesie w śniegu, do tego ślady jakiegoś kociaka były, więc uznaliśmy, że nie warto. Gdzieś tutaj rozbijemy namiot. Na razie jest ładnie, słonecznie, ale w nocy będzie pewnie zimno. Ale tak, gdzieś tutaj będziemy mieli namiot z takimi widoczkami, więc całkowicie fajnie. Mi się będzie podobało. Mamy rzeczkę, będzie trochę wody. Mamy filtr do wody, więc będzie czysta. Wszędzie góry jakieś, no wszystko fajnie. Idę teraz troszkę się rozejrzeć po terenie, gdzie będzie dobre zejście do wody, ale właśnie chyba znalazłem jedno. Poszukam dalej, jeszcze przejdę się. No ale właśnie, jak widać, widoki fajne. No głównie będziemy mieli widok na tą górę. Będzie fajnie. Idę dalej. Wcześniej poszliśmy sobie w lewo. Znaczy, no nie z tego miejsca, tutaj jestem pierwszy raz, ale wcześniej poszliśmy właśnie w stronę wulkanu. No i jak się okazało, nie była to dobra decyzja. No, tak jak wcześniej mówiłem, śnieg, więc słabo. A tutaj wystarczyło przejść kawałek i już mamy inne znaki. Może tędy będzie dobrze. Tutaj pasą się troszkę krówki. Fajnie, góry, wszystko elegancko. Polana. Idę dalej. W takim razie kierunek Laguna Azul. Jest tutaj mnóstwo, dosłownie mnóstwo takich drzew. Nie wiem, co się z nimi stało, czy to jakieś kwaśne deszcze, czy no co tutaj chodzi, czy jakiś pasożyt. No ale tak jak mi się wydaje, są one po prostu umarłe. No, nie wiedziałem, jak to powiedzieć. No, jest masę takich drzew, tak jak o tam, o, widzicie, rosną. Tak samo, to są drzewa, które niedługo się złamią. Tak w ogóle nie wiedziałem, że tutaj w Ameryce Południowej rośnie bambus, bambusy. A jest tego dosłownie no mnóstwo, tak samo jak tamtych drzew. Bardzo dużo. Cały czas jakieś jaszczurki mi latają tutaj po ziemi. Niewielkie, bo niewielkie, ale latają i tak non stop czuwam, czy nie jest to wąż albo jakiś inny zwierz. Widzieliśmy już skorpiona dzisiaj. Nie dzisiaj, sorry. Skorpiona widzieliśmy pierwszego dnia pracy. Kopaliśmy sobie dołek pod słupek na ogrodzenie.
No i wtedy widzieliśmy. Wtedy właśnie widzieliśmy skorpiona. Małe to takie. Podobno niegroźne. Tyle, że ugryzie, ale nie jadowite. Znaczy ugryzie. Skorpiony nie gryzą przecież. No tylko może, nie wiem, tam złapać tymi szczypcami, czy coś tam zrobić. Czy tym ogonem swoim machnąć. Ale może coś tam zrobić, ale nie jest groźny. Wow. Coś dużego mi tutaj się ruszyło. Dobra, lecę dalej. No i właśnie tutaj te drzewo, które chyba już nie żyje. Ale nie wiem, co się z nim stało. Może ktoś tam wie. Jak wiecie, to weźcie, napiszcie. Chętnie się dowiem. A to plantacja marihuany. Rośnie wszędzie. Nie no, żartuję, to są właśnie te bambusy, które rosną sobie tutaj w lesie i na polanach, jak widać. Nie wiem, czy to na kamerze widać, ale są tam liście wielkości, no nie wiem, 2 na 2 metry. Ciekawe, co to jest. Nie mam pojęcia, może tam będzie widać na kamerze. O, chyba widać, dobra, spoko jest. Dobra, nie ma co iść dalej. Jutro tędy będziemy szli, dzisiaj tylko chciałem się rozejrzeć w temacie. A tutaj taka sytuacja. Dobra. Tam widać śnieg. Śnieg. W ogóle nie wiem, dlaczego on leży, jak tam jest tak ciepło. Szliśmy dzisiaj koło śniegu. No i nie wiem, temperatura była na 100% dodatnia. A on sobie leżał i tak. Nie wiem, co z nim jest nie tak. Może to jest... Wow, bym się wywalił. Może to jest jakiś inny śnieg niż śnieg polski. Nie wiem.
Pokazuj moje kwiaty.
Spoko. Dobra, tutaj będzie nasze obozowisko dzisiaj. Po całodniowym trekkingu, w którym nigdzie nie dotarliśmy. A zrobiliśmy kilometrów chyba milion. Na takim ranczu. No, mógłbym pracować. Tam sobie krowy pod drzewem stoją. Widać? Widać. Dobra, żeby wejść na teren Parku Narodowego, trzeba przejść przez podwórko jakichś ludzi. Sami sobie bramę otwieraliśmy, bo chyba ich nie ma. Tutaj wakacje się skończyły. Mniej więcej w styczniu, lutym, jakoś tak. Więc nikogo nie ma. Ale działeczka idealna, no mógłbym tutaj mieszkać i przyjeżdżać co rok. Albo szybciej, wcześniej, znaczy częściej. Dobra, patrzę jeszcze sobie tutaj.
Sobie góra, sobie jest drut kolczasty. W ogóle wszędzie tu używają drutu kolczastego. Każde ogrodzenie jest zrobione drutem kolczastym. Jak jest siatka, to na górze drut kolczasty. I tak cały czas. Dobra, patrzcie jeszcze sobie tu. Słuchajcie, trochę słońca może. I tu jest słońce. Trochę słońca do Polski. Dobra, to chyba na tyle z dnia pierwszego z trekkingu. Lecimy dalej. Jutro. Jutro lecimy nad jeziorko. Ale też przez góry, przez wulkan. No, mieliśmy dzisiaj wejść na ten wulkan, nie wyszło. Trudno się mówi. Zobaczymy, co przyniesie jutro. I tak fajnie było, zobaczyliśmy kawałek sobie lasu. <laughs> Jakbym lasu nie widział. No ale trochę inny. Troszkę widoków popodziwialiśmy. A teraz będziemy siedzieć i się lenić na polanie. Dobra, trzymajcie się, na razie.